Co produkuje się z ropy naftowej? Chociaż wszystkim nam wydaje się, że ropa naftowa to właściwie wyłącznie paliwo, na którym opiera się gospodarka całego świata, to w rzeczywistości z ropy naftowej produkuje się też wiele innych, bardzo ważnych i bardzo potrzebnych rzeczy. I właśnie dzisiaj powiemy o tym w tym materiale. Po pierwsze to tworzywa sztuczne. Polietylen, z którego produkuje się butelki, zabawki, worki foliowe, rurki hydrauliczne. Polipropylen, czyli izolację, ubrania, zderzaki, elementy samochodów i sprzętu domowego. Do tego toluen, czyli materiały wybuchowe, detergenty, perfumy. Poza tym etylen, na przykład do produkcji rzeczy z PCV, tlenek etylenu, czyli do płynów chłodzących w samochodach, do środków grzybobójczych i środków do sterylizacji, fenol, czyli środki ochrony roślin. Ropa naftowa znajduje też zastosowanie w produkcji asfaltu, leków, maści. Do tego przy okazji produkuje się też skroplony azot i tlen, siarkę i wiele innych substancji. Więc następnym razem, kiedy się rozejrzymy i zobaczymy na przykład zderzak samochodu z polipropylenu, czy też woreczek foliowy, jakieś perfumy, to możemy sobie śmiało powiedzieć, że jest duże prawdopodobieństwo, że po prostu do produkcji tego czegoś, tej rzeczy, tego przedmiotu została użyta ropa naftowa. I że ropa naftowa to nie tylko paliwo do naszych samochodów, samolotów, urządzeń, ale też coś, co jest wykorzystywane bardzo, bardzo szeroko. Nie tylko wśród tych tworzyw sztucznych, ale też na przykład przy tych detergentach, środków grzybobójczych, sterylizujących. Czyli co ciekawe, ropa naftowa jest czymś, co możemy tak szeroko używać, że wiele osób po prostu uważa, że bez ropy naftowej bardzo szybko byśmy mieli duże problemy. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.